Ksiądz o ziołach. Szczęść Boże, kochani słuchacze. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Zielarskich Rozważań, czyli w naszym podcaście pod tytułem Ksiądz o ziołach, czyli podstawy zielarstwa. Dziś poruszymy temat niezwykle ważny, bo dotyczy każdego z nas. Zdrowia serca i układu krążenia, a konkretnie jakie zioła mogą wspierać serce, naczynia krwionośne i zdrowe ciśnienie. Bo choć współczesna medycyna zna wiele sposobów leczenia chorób układu krążenia, to przecież od wieków ludzie sięgali po to, co dawała im natura i często z bardzo dobrym skutkiem. Serce, centrum naszego ciała i życia. Serce to nie tylko pompa tłocząca krew, to centrum naszego ciała, symbol miłości, odwagi i wiary. I choć bije nieustannie, często przypominamy sobie o nim dopiero, gdy zaczyna niedomagać, gdy rośnie ciśnienie, sztywnieją żyły, a duszność i zmęczenie dają się we znaki. Na szczęście możemy sercu pomóc. Oprócz diety, ruchu i spokoju ducha mamy też zioła, które potrafią wzmacniać serce, poprawiać krążenie i wspierać ciśnienie krwi. Zioła dobre dla serca i krążenia. Najpierw głóg, sercowy przyjaciel. Głóg to jedno z najważniejszych ziół dla układu krążenia. Jego kwiaty i owoce zawierają flawonoidy, które poprawiają ukrwienie mięśnia sercowego, wzmacniają jego siłę skurczu i pomagają regulować rytm serca. Już w średniowieczu zakonnicy sporządzali z głogu nalewki i syropy na słabość serca. Dziś wiemy, że głóg działa łagodnie, ale skutecznie, zwłaszcza przy nadciśnieniu, dusznościach i przyspieszonym biciu serca. Można go stosować w formie naparu, nalewki lub gotowych preparatów aptecznych. Miłorząb japoński to roślina długowieczności. Miłorząb poprawia mikrokrążenie, zwłaszcza w kończynach i mózgu. Działa przeciwzapalnie, rozszerza naczynia krwionośne i chroni ściany żył oraz tętnic przed uszkodzeniami. Często stosuje się go u osób z zimnymi dłońmi i stopami, szumami usznymi, zawrotami głowy czy problemami z pamięcią. Miłorząb to skarb, szczególnie dla starszych osób. Wspomaga krążenie bez nadmiernego obciążania serca.
Następnie czosnek, naturalny lek na ciśnienie i cholesterol. Czosnek to nie tylko przyprawa, ale prawdziwa apteka w ząbku. Działa przeciwmiażdżycowo, obniża poziom złego cholesterolu i pomaga utrzymać elastyczność naczyń krwionośnych. Działa również lekko przeciwzakrzepowo, co wspiera płynność krwi. Warto go jeść na surowo lub sięgnąć po kapsułki bezwonnej wersji, szczególnie jeśli mamy skłonności do nadciśnienia lub podwyższonego cholesterolu. Następnie ruszczyk kolczasty na ciężkie nogi i żylaki. Ruszczyk poprawia napięcie żył i wspomaga odpływ krwi z kończyn dolnych. Pomaga przy żylakach, pajęczynkach na nogach, uczuciu ciężkości nóg czy obrzękach. Jest składnikiem wielu preparatów wspierających krążenie żylne. Działa łagodnie, ale systematyczne stosowanie przynosi wyraźną ulgę. I wreszcie arnika górska na wzmocnienie naczyń. Arnika to zioło do użytku zewnętrznego, ale niezwykle skuteczne. Ma właściwości przeciwzapalne i wzmacniające naczynia krwionośne. Stosowana w maściach i żelach, idealna przy siniakach, żylakach czy obrzękach. Stylowe wsparcie dla serca. Zioła mogą pomóc, ale działają najlepiej w połączeniu z codziennymi życiowymi wyborami. Warto zadbać o sen, o ruch, o ograniczenie stresu, a także o pokój serca. Modlitwa, cisza, oddech to wszystko działa na układ krążenia równie dobrze jak zioła. Bo przecież to nie tylko krew krąży w nas. Krąży też nadzieja, miłość, dobroć i wszystko to, co pochodzi od Boga. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Niech głóg, czosnek, ruszczyk czy miłorząb przypominają nam, że Bóg w swojej mądrości ukrył w naturze wsparcie dla naszego zdrowia. Dbajmy o serce fizyczne i duchowe. Niech bije mocno, spokojnie i radośnie. Zostańcie z Bogiem i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu z cyklu Ksiądz o ziołach.